2000 teraz 7, 8,
2007 rok to jest... Dobra, to może tak. Rok 2007. Sławomir Zakrzewski kandyduje w przegranych wyborach Ligi Polskich Rodzin do Sejmu z 30 któregoś tam miejsca.
<laughs> 7, 8.
Rok 2008, twoje pikiety przeciwko traktatowi lizbońskiemu przed Sejmem. Proszę bardzo, kontynuujesz opowieść o sobie.
Nie miałem żadnej pomocy poza moim przyjacielem Dariuszem Ciesielskim, z którym się rozumiałem i do tej pory rozumiem bez słów, ponieważ jeśli się prosto służy dla Polski, nie myśli się o własnej korzyści, bo raczej cały czas dokładaliśmy do akcji politycznych, musieliśmy to sami wypracować, nikt nam nie dawał pieniędzy. Poza drobnymi składkami po 10 zł w ramach koła Przyjaciół Radia Maryja, gdzie na cele społeczne. Żeby nie tak, że dla ojca dyrektora, który później zasila kasę i na propagandę dla PiSu, dla Solidarności fałszywej, tylko żeby na cele narodowe szły, to jeszcze koszyczek mieliśmy na ulotki, na różne akcje, na transparenty, na farbę i tym podobne, i na wyjazdy po całej Polsce, przypomnę, jeździliśmy, żeby uświadamiać Polaków, ratować przed niszczeniem nas i prowadząc akcję informacyjną, która zmierzała do odzyskania świadomości. Człowiek nieświadomy jest łatwym łupem dla naszych wrogów. Ta praca to jest jak na ugorze. Otóż był taki epizod, kiedy z panem Sendeckim dosyć dużo akcji robiliśmy, między innymi on się zaangażował w obronę Izby Wytrzeźwień i tak dalej, żeby tam był monitoring przeciwko złodziejstwu i tak dalej, to przychodziliśmy, ale w którymś momencie pan Sendecki tak jakby mnie zdradził na spotkaniu z panem Jerzym Robertem Nowakiem. Jerzy Robert Nowak to jest taki oszust, który udaje prawdziwego Polaka, a przypomnę, że był agentem wysłanym w 1969 roku na placówkę dyplomatyczną jako drugi sekretarz ambasady na Węgry. Na Węgry w Budapeszcie był drugim sekretarzem. A co robi drugi sekretarz mniej więcej? Proszę Państwa, wszystkie służby wywiadowcze siedzą w ambasadach. Wszystkie. Czy ten pan, który uchodził za człowieka opozycji wobec PRL-u, władz PRL-u, który był zatrzymany przez Służbę Bezpieczeństwa i chyba 2 dni przesiedział na dołku, tak zwanym, wkrótce potem, po pół roku wyjeżdża na placówkę dyplomatyczną na Węgry. I ten pan, siejąc dezinformację, jeżdżąc odczytami z kolendą po całej Polsce dzięki ojcu dyrektorowi, robiąc olbrzymie pieniądze, odświeżając stare kotlety, bo my to tak nazywamy, że odświeża się Półprawdy albo stare rzeczy, które kiedy są prawdziwe, ale mówiące o dawnej komunie, o dawnych złodziejach. Natomiast nie mówiące tu i teraz, co się dzieje, albo przeinaczające fakty. Otóż na takim spotkaniu w Raszynie zdemaskowałem pana Jerzego Roberta Nowaka, który właściwie nie chciał podjąć ze mną dyskusji, tylko twierdził, że ja atakuję panią między innymi prawą rękę, czy nie wiem jak ją nazwać, tę panią, którą nazywaliśmy narzeczoną ojca Rydzyka. Chyba wszyscy wiedzą, jak się nazywa, tylko
Nie, no właśnie nie wiemy. Bardzo proszę o nazwisko.
jak to nie wiemy? No pani jakiej tam? No zawsze na antenie, zawsze uśmiechnięta.
Anna...
Anna,
Taka brunetka, taka pulchna.
no taka pulchniutka, ta, która została posłanką dzięki, no oczywiście.
Anna... Jak nazwisko, jak?
Tu kolega pamięta, bo słuchacz Radia Maryja Miłość.
Jak nazywała się narzeczona ojca Rydzyka?
Anna Sobecka.
Anna Sobecka. A, posłanka Ligi Polskich Rodzin.
Proszę Państwa, tak,
A potem PiSu.
związani wcześniej z Olszewskim, który w Radiu Maryja był stałym klientem, ten mason był stałym klientem i tak dalej. Wyobraźcie sobie, że demaskując pana Roberta Nowaka, zamiast otrzymać pomoc od pana Sendeckiego, pan Sendecki jakby mnie ujawnił, bo pan Jerzy Robert Nowak na tym spotkaniu zaczął mówić, że niejaki Zakrzewski atakuje panią Sobecką, bo zrobiliśmy manifestację na Placu Trzech Krzyży z taką bardzo ładną inscenizacją sądu. Zbudowaliśmy szubienicę dla zdrajców, dla posłów, którzy głosowali za traktatem lizbońskim. I wyobraźcie sobie, że byli tam połowa to byli posłowie PiSu, ci lansowani w Radiu Maryja, zdrajcy, oszuści i tak dalej, pseudopolacy, tak zwane POP, pełniące obowiązki Polaka. I ten pan kłamał, między innymi, że miał zorganizować ludzi w ramach Radia Maryja przeciwko traktatowi, ale to już było po głosowaniu, czyli jaki to był sens? My byliśmy przed i po i w trakcie. I pan Jerzy Robert Nowak tutaj się okazał tym kretem, który udawał, a nic nie robił, kanalizował. No i po tym spotkaniu wyszło na to, że pan Sendecki ujawnił mnie, powiedział, że panie profesorze, ale to jest Zakrzewski. No i wtedy wstałem i poprosiłem o mikrofon. Była awantura jak na wiejskim weselu, ponieważ
Na czym polegała zdrada moja?
na tym, że ja czekałem 3,5 godziny, czekałem na głos, kiedy pan Wreszcie te swoje koszałki, opałki wypowie.
Że nie wziąłeś kamery.
Te same formułki, które głosił po całej Polsce, bo z tego żył. Rodzinny biznes, bo tam żonka z książkami i synek czekali, żeby jak najszybciej sprzedać te książeczki, żeby urobić sobie tych biednych ludzi. I wyobraźcie sobie, powiedziałem, że w tych i tych punktach pan nie mówi prawdy, proszę o głos. Nie dam panu, bo pan mnie nazywa Żydem. Ja mówię, panie profesorze, prosta sprawa, ja zdejmę spodnie, pan zdejmie spodnie i wszystko jasne. No i się zaczęła awantura, pan Jerzy Robert zaczął walić mikrofonem w stół, pianę dostał na ustach dosłownie. Jego synek podbiegł do mnie i krzyczał, że doprowadzę go do zawału, a niedawno miał, że to będzie moja wina i nie dam panu mikrofonu. Na co stwierdziłem, że jest pan oszustem, tchórzem i oszustem. Na co pan Jerzy Robert Nowak wezwał policję na mnie. Przyjechała pani policjantka z psem, <laughs> wilczurem, owczarkiem niemieckim, ale nie mówmy teraz, że jest owczarek niemiecki, tylko nazistowski. Otóż przywitałem się z psem, <laughs> z panią policjantką, natomiast Sendecki został, pan doktor Sendecki został na miejscu i bił brawo panu Robertowi Nowakowi. I jak go spytałem, dlaczego się tak zachował, jak... <clears throat> No to <laughs> stwierdził, że mu...
Jak kto? Ja bardzo proszę o pełne...
No nie, no jak złamany <clears throat> ołówek, nie, że się, no tak.
Ja?
Wyobraźcie sobie, że powiedział, że on mu przypomina jego ojca i kiedyś z panem Robertem Nowakiem dojdę do porozumienia. Teraz się pokłóciliście, ale wszystko będzie dobrze. Na co postanowiłem już z panem Sendeckim wziąć rozwód, ponieważ nie chcę, żeby mnie stawiał w takiej sytuacji, kiedy mnie wystawia, no. Słuchajcie, cała sala... No, tak, tak.
Ale przecież ja powiedziałem prawdę, no Zakrzewski to ten facet.
Tak, tak, tylko mnie tak ujawnił i został, bił brawo jeszcze. Wyobraźcie sobie, że pan Jerzy Robert Nowak pluł jeszcze na mnie ile mógł. Między innymi w Radiu Maryja miliony ludzi słyszały, że jaki Zakrzewski go zaatakował w Raszynie i proszę o ochronę takich spotkań, gdzie będę. I tak dalej, i tak dalej. Konsekwencją było to, na drugi dzień ojciec Rydzyk dzwoni do mojego proboszcza, żeby Zakrzewskiego wyrzucić z parafii. No dobrze. Za chwilę wzywają młodego proboszcza, który objął parafię po starym. Wzywa biskup Zesłania Ducha Świętego na Piaskach.
Mówimy o parafii na Broniewskiego 44, na Piaskach Broniewskiego 44, Zesłania Ducha Świętego.
Wyobraźcie sobie, wzywa kardynał Nycz i wzywa go nuncjusz apostolski.
Ja przepraszam, że przerwę panu Zakrzewskiemu. Chcę absolutnie zdementować informację. Niestety nie zdradziłem go, naprawdę go nie zdradziłem. Owszem, był taki moment, kiedy się okazało, że Jerzy Robert Nowak nie wie, co mówi, ponieważ mówił o Zakrzewskim tak, jakby była to osoba znajoma, a Zakrzewski siedział tuż przed nim i wtedy ja mu przerwałem, mówię, panie profesorze, ale chwileczkę, przecież Zakrzewski tu siedzi, on chce się wypowiedzieć. I się wtedy okazało, że pan profesor nie jest zainteresowany jakimkolwiek dialogiem z Zakrzewskim, jakimkolwiek merytoryczną dyskusją, tylko po prostu zieje nienawiścią.
No, ale o żadnej zdrady ze strony Sendeckiego nie może być mowy, ale no Zakrzewski tak to przyjął.
Pijany dostał, przypomnę.
No i taka no, prawda o rozwodzie jest, bo od 2008 roku, mniej więcej od czerwca, po tym incydencie w Raszynie, Sławek jest do tej pory, jak widać, na mnie rozżalony i twierdzi, że ja go wtedy zdradziłem i przyczyną jego klęski jest właśnie ten incydent. Ja mi się wydaje, że to nie jest prawda, że jest o wiele gorzej, ale o tym ja kiedyś dopowiem po tej debacie. Bardzo proszę, Sławomir Zakrzewski kontynuuje.
Jedno pytanie. Jedno pytanie. Jechałeś, Eugeniuszu, do Raszyna, wiedząc, że jest spotkanie publiczne z Robertem Nowakiem i że Zakrzewski przygotował sobie pytania, że on chce użyć mocnych argumentów wobec Roberta Nowaka. Jak to się stało, że jadąc na takie spotkanie nie wziąłeś kamery? Po co pojechałeś?
W 2008 roku już wtedy filmowaliśmy dla Telewizji Narodowej, natomiast w tamtym miejscu ja miałem ze sobą kamerę, bo miałem ze sobą Nokię N70, którą robiłem filmy, natomiast na tamtym spotkaniu był zakaz filmowania. To jest bardzo ważne. Tutaj Sławek mówi o ochroniarzach i o rodzinie profesora. Oni wtedy wprowadzili zakaz filmowania przez Polaków pod pretekstem, że to filmuje TVN. Taka była prawda.
Dodam, proszę Państwa, była zaproszona przez organizatorów ekipa, to znaczy był operator w ramach pracujący dla Związku Zawodowego Solidarność, taki ładny hazar czarny z brodą, który kręcił film do momentu, wszystko było dobrze do momentu awantury z panem Jerzym Robertem Nowakiem i on po spotkaniu powiedział, że mu pierwszy raz w życiu się zdarzyło, że taśma mu się <laughs> zacięła, a od 40 lat filmuje. Bo i w kronice filmowej a tu się zacięła. Następna sprawa, nagrywał tylko dźwięk, nagrywał pan Janusz Zieliński, ten, o którym wspominałem jako dobry policjant, milicjant, a teraz lider sekty smoleńskiej, kryminolog, niech tak będzie.
Kryminolog.
Otóż ten pan, temu się z kolei <laughs> dyktafon popsuł i tak dalej. Bronił mnie tylko dzielny mały rycerz, pan Eugeniusz Nehrebecki, który świętej pamięci, który własnym ciałem mnie zasłaniał przed rozjuszoną grupą, nie wiem, takich szukaj,
Świętej pamięci.
Miłością słuchaczy Radio Maryja.
nie, niestety były to polskie gęby, za przeproszeniem, z Raszyna.
Głupie goje.
Tak, ale przepraszam, nie używajmy tego pejoratywnie, tylko ogłupieni Polacy, którzy wierzą święcie to, co jest w Radiu Maryja, czy w kościele coś powie, jak ksiądz Zabor.
Rok 2008, życiorys Zakrzewskiego.
Dobrze, dobrze, jedziemy dalej.
Robimy przerwę, chwileczkę. Moment, chwileczkę.
Rok 2008, Sławomir Zakrzewski pokłócony z Radiem Maryja, prześladowany za to, że ujawnił prawdę o profesorze Jerzym Robercie Nowaku. Rok 2008, Sławomir Zakrzewski kontynuuje swoją opowieść o swoim życiorysie. Jest 1 lutego 2015 roku.
Przypomnę, to znaczy chciałem jeszcze wrócić, bo nie powinienem przerywać, bo to jest to, o czym będę tutaj z panem Arturem Zawiszą mówić, to ja na własnej skórze <laughs> przeżywałem i przeszedłem taki szlak bojowy. Otóż po awanturze z Robertem Nowakiem, wyrzucenie mnie z parafii przez proboszcza, którego inicjatorem między innymi był ojciec Tadeusz Rydzyk. Następnie, bo ojciec Rydzyk do mnie nie zadzwonił, <laughs> tylko do mojego proboszcza. Natomiast został wezwany do kurii mój nowy proboszcz, do kardynała Nycza i do nuncjusza apostolskiego Józefa Kowalczyka, pseudonim Kapino, bo przypomnę, że Józef Kowalczyk, teraz emerytowany, były prymas. Wyobraźcie sobie, że tak maglowali mojego proboszcza, młodego człowieka, który <laughs> jak przyszedł do mnie, mówi: Sławek, ja wolałbym w więzieniu siedzieć, niż słuchać tego, co słyszałem o tobie, co tutaj się dzieje w ramach tego koła Radia Maryja. Ja muszę je rozwiązać. No i efektem było takim, że jak ten cygan zostałem wyrzucony z całą biblioteką, z całym ośrodkiem rodzinnym, gdzie tworzyliśmy samopomocową placówkę, świetlicę dla młodzieży i tym podobne rzeczy. No, to, co powinno być przy każdej parafii. Nie tylko modliliśmy się, ale wprowadzaliśmy w czyn ewangeliczne zasady.
I wtedy powstało pierwsze bezdomne koło przyjaciół Radia Maryja, które spotykało się przed wizytkami na krakowskim Przedmieściu.
Tak, pan doktor pan doktor Sendecki tutaj miał pole do popisu, bo mimo tego, że były te ciche dni, czy tam miesiące, czy jak to się mówi w małżeństwie, to jednak przychodził i filmował te akcje,
Ja bardzo proszę, bez podtekstów homoseksualnych. Jesteśmy po prostu znajomymi i współpracownikami politycznimi, bez rozwodów jakichś.
w których przypomnę, że my <laughs> kochamy kobiety, nie facetów. Natomiast te bezdomne koło Radia Maryja oparło się o uliczną akcję. Teraz już nie miałem oporów, że nie martwiłem się, co mam powiedzieć, bo się bałem, czy proboszcza nie wyrzucą tego czy innego za moją działalność.
I wtedy powstały najlepsze, ja tu się wtrącę, wtedy powstały jedne z najlepszych filmów Telewizji Narodowej ze Sławomirem Andrzejem Zakrzewskim, który wtedy już naprawdę nie stosował autocenzury i pozwalał sobie na daleko idące, prawdziwe informacje, aż trafiliśmy do Polsatu. Nie wiem, czy pamiętasz.
Proszę Państwa, były akcje prowadzone w oparciu o krakowskie Przedmieście, gdzie ten deptak, gdzie są i turyści, i ludzie kościoła, hierarchowie, władze, bo obok Pałac Prezydencki. Przy pomniku prymasa Wyszyńskiego stworzyliśmy bastion obrony Polski przed Unią Europejską, przed tą euro kołchozem, jak to nazywaliśmy, czwartą Rzeszą, przed Chazarią i tak dalej, i tak dalej. Efekt był taki, że musiałem co chwila zgłaszać te nasze akcje, bo inaczej byłem ciągany po sądach. Tak do dzisiejszego dnia to mniej więcej kilkanaście spraw sądowych. Natomiast te nasze akcje doprowadziły do tego, że staliśmy się znani pomimo reżimowych tych mediów, które nas wycinały. Mnóstwo materiału mają te wszystkie stacje telewizyjne z akcji przeciwko Unii.
A wtedy pojawiło się hasło Misztal na prezydenta.
To znaczy nie, ja nie.
Na komendanta, przepraszam.
Otóż jednym z wielu policjantów, którzy nas inwigilowali, ścigali, był komisarz Misztal, teraz inspektor, który stawiał się na moje sprawy sądowe, bo często mi wnioski pisał. Awansował przez to. Myślę, <laughs> miałem wpływ na jego karierę dalszą, bo tyle wniosków na mój temat, które musiał pisać i składać sprawozdania z mojej działalności i nie tylko on. Ale to jest epizod. Natomiast poznaliśmy pracę służb operacyjnych, coraz więcej agentów, coraz więcej ludzi z różnych środowisk, nie tylko kościelnych, bo tak byliśmy zamknięci w sali parafialnej, to znaczy w kościele, gdzie przychodzili raczej, chociaż nie tylko, ale raczej ludzie wierzący. Natomiast tutaj praca na ulicach sprawiła to, że przychodzili do nas prawicy, lewicy, jak to określają, obojętni i tak dalej. I to się sprawdziło i sprawdza do tej pory, ponieważ jesteśmy otwarci i jesteśmy nie jesteśmy spreparowani, tak jak ci liderzy wykreowani w mediach. Otóż do tej pory, robiąc te różne akcje, manifestacje, przebijamy się w mediach, bo media nie mają co pokazać.
No zaraz, mija rok 2008, chłodną twoje przyjazne do tego czasu relacje z Eugeniuszem Sendeckim, ale nawiązałeś kontakt z Gmurczykiem. Tak było?
To znaczy byłem zmuszony skorzystać z lokalu, gdzie przetrzymywałem na przykład u Gmurczyka obraz kardynała Wyszyńskiego i płaciłem mu za każde posiedzenie 50 zł. <laughs> To taki był kontakt. Korzystałem po prostu z sali w centrum miasta, bo była potrzebna sala w dobrym punkcie. I wyobraźcie sobie, że peregrynowałem po całej Polsce z tym obrazem, bo obraz kardynała Wyszyńskiego stał się elementem walki o prawdziwą katolicką narodową Polskę, bo prymas Wyszyński wprowadzał ideały narodowe.
Przypomnijmy, ten obraz namalował
Wiesław Kruczała.
Wiesław Kruczała również namalował inny piękny obraz, Popiełuszko wróć.
Tak. Mieliśmy kilka takich transparentów malowanych i mamy Romana Dmowskiego namalowanego przez Wiesława Kruczałę, z którym się stawiamy na różne uroczystości. I obraz naszego przywódcy Romana Dmowskiego został zniszczony przez grupę bojówkę taką hazarską W ramach 11 listopada, Marszu Niepodległości, jednego z pierwszych, pod kościołem Świętej Anny. I wtedy nie miałem obrońców ochrony od ludzi Korwina-Mikke czy pana Zawiszy. Byliśmy pobici, poszarpani, obraz ucierpiał.
Przypomnijmy, ten napad na ciebie i połamanie obrazu z Dmowskim było kiedy?
To był chyba 9.
2000...
rok.
A nie, chyba 2010.
Czy 10, czy 10, to 10, 2010. To był, wtedy była blokowana manifestacja.
A ja myślę nawet, że był to 2011. A to trzeba będzie sprawdzić.
Nie, raczej 10. Proszę Państwa, była to bojówka między innymi ludzi związanych z Fundacją Sorosza, bo był pan Smolar, który się chował za młodzieżą. Były olbrzymie pieniądze tam użyte i wiele nienawiści tam <laughs> usłyszeliśmy. Robiliśmy. Tutaj jest obecny pan Zbyszek, który z tym obrazem bardzo ciekawie wyglądał. To znaczy poprosiłem go, żeby trzymał portret naszego Dmowskiego, ja natomiast chorągiew, transparenty i była bijatyka i szukam obrazu <laughs> i pana Zbyszka. Znalazłem go na środku placu. Właśnie obraz w częściach połamany, a pan Zbyszek stoi i w tym obrazie to ciekawie dosyć wygląda, ale różne są takie sytuacje.
Czyli trzymał puste ramy.
Puste ramy i w środku zamiast Dmowskiego twarz naszego kolegi Zbyszka. Ale pozbierałem ten obraz do kupy i dzisiaj tak, ale dokończę do obrazu, bo to jest taki wątek, bo mnie pytają, dlaczego taki połamany obraz do katedry warszawskiej wprowadzam.
Bartłomiej Kurzeja pojawił się w twoim życiu.
Słuchajcie, bo czy nie można jakiegoś ładnego obrazka czy fotografii? Mówię, nie, jest to właśnie pamiątka, bo bojówka żydowska zaatakowała Dmowskiego, tak go nienawidzą 70 parę lat po śmierci <laughs> jeszcze. Czyli idea narodowa jest żywa. Nienawidzą Dmowskiego, chociaż studiują, uczą się.
Konkrety, skupmy się na życiorysie Sławomira Andrzeja Zakrzewskiego.
Dobrze, konkretnie. Dobrze, także ten życiorys.
Kiedy się pojawił w twoim życiu słynny rzeźbiarz polski Bartłomiej Kurzeja?
Bartłomiej Kurzeja się do nas przyłączył właśnie w okolicy 2008-2010 roku. Pomagałem mu w kilku instalacjach. Miał bardzo ciekawe pomysły związane z, no, plastyczne pomysły, które pomogły nam w różnych akcjach politycznych. Natomiast pan Bartłomiej Kurzeja do nas nie przylgnął tak na stałe, ponieważ może mentalnie jemu pasuje wojaczka, to znaczy szabelka. Ja już wyrosłem z szabelki, zsiadłem z kasztanki, przypomnę, i zacząłem walczyć intelektem, ponieważ wiem, do czego może prowadzić szabelka. Szabelka może prowadzić do wykrwawienia się narodu, tak jak nas napuszczali na powstania.
Najsłynniejsze akcje twoje i Bartłomieja Kurzei.
Daty, nazwiska, konkretnie.
To znaczy, to był jeden z wielu, bo musiałbym, nie chcę pominąć także innych, którzy byli stale przy mnie.
No ale nie chcesz pomijać innych, to wychodzi ci, że nikogo nie wymieniasz.
Nie, to
A nie działałeś sam, zawsze byłeś z kimś.
znaczy ci, którzy mieli odwagę stawać przy mnie, to byli. Natomiast ostatnio jak pan Bartłomiej Kurzeja był niby ze mną, a się okazało, że mnie biją, a on stoi i się przygląda. Także, a było to na krakowskim Przedmieściu, kiedy sekta smoleńska szła z Jarosławem Kaczyńskim od katedry, bo oni mają taką miesiączkę w tym czasie.
Miesiączkę.
Czyli nie tylko Sendecki cię raz zdradził, ale i Kurzeja.
Pan Bartłomiej Kurzeja dziwnie jakoś mnie tak wspierał, że stał z drugim kolegą i filmował, kiedy mnie biją, łamią mi transparent pod tytułem Jarosław przeproś za banderę. No to no nie chciałbym tego wątku kontynuować.
No ale mamy zdjęcia.
Ale mamy zdjęcia i tak dalej, przynajmniej dzięki panu Bartłomiejowi.
Przepraszam, warto zatrzymać się tutaj. Rok 2010. Czy to wtedy właśnie usłyszeliśmy hasło za Korwinem i obok Korwina stoi pan Hadacz, obok Korwina stoi pan Ziemkiewicz i rzeczywiście to jakby powstaje ten pierwszy Marsz Niepodległości z hasłem za Korwinem.
Tak.
To jest waży na przyszłości. Ten korwinizm jako herezja ideowa, wprowadzony później, on w jakiś sposób zostaje tam pokazany. To Ziemkiewicz i ten... Chcę powiedzieć, że do roku 2010, od kiedy znam Sławka, zawsze 11 listopada to jest akcja, są transparenty, jest uświadamianie, on przemawia, rozdajemy ulotki, ale nie pod hasłem Marszu Niepodległości czy świętowania Niepodległości. To jest właśnie uświadamianie, co to jest. Od roku 2010
A przypomnijmy, 11 listopada jest to święto masońskie, które zataja prawdę o odzyskaniu niepodległości.
Tak jest. Sanacyjne święto.
Tak jest.
Od roku 2010 dzieje się coś przeciwnego, coś, co ma potwierdzić, że to jest święto niepodległości. Stąd nazwa Marsz Niepodległości.
Uwiarygodnić.
I tym kłamstwem zajmiemy się pewnie w następnym odcinku.
Tak kończymy? Dobrze.
Słuchajcie, jest bardzo dużo.